Old Trafford sypie się. Manchester United nie naprawił usterki od 2019 roku. Wczoraj także przegrali z Arsenalem i praktycznie nie mają szans na awans do europejskich pucharów. 50 meczów bez porażki piłkarzy Xabiego Alonso. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat Atalanta o krok od awansu do Champions League. Kibice gwizdali na Kyliana Mbappe, a ultrasi godnie go pożegnali. Kibice Lecha Poznań wściekli na własnych piłkarzy. Przerwali kontrę własnego klubu, wrzucając racę. Leo Messi zły na nowe przepisy w USA. Tylko cud może uratować Stomil Olsztyn przed spadkiem, a hiszpańskie media mówią o końcu Roberta Lewandowskiego w FC Barcelonie. Osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, ostatnio do nas dołączyły. Bardzo dziękuję. Jeżeli z tego filmu dowiecie się czegoś nowego, zachęcam oczywiście, aby go ocenić. Będzie mi bardzo miło. Życzę Wam miłego, udanego dnia i zapraszam do oglądania. 50. nieprzegranym meczem z rzędu mogą się pochwalić piłkarze Xabiego Alonso. Bayer Leverkusen zdemolował Bochum 5-0 w meczu wyjazdowym. Warto powiedzieć o tym, że po kwadransie gry ich zadanie było nieco łatwiejsze, gdyż gospodarze po czerwonej kartce musieli radzić sobie w 10. Ostatni mecz ligowy rozegrają dokładnie 18 maja z Augsburgiem i jeżeli go także nie przegrają, to ten sezon ligowy zakończą bez ani jednej porażki. Według statystyk UEFA od sezonu 55-56 jest to najdłuższa seria meczów bez porażki, tak więc wielkie gratulacje. Co ciekawe, to ostatni ligowy mecz przegrali dokładnie 27 maja 2023 roku i to właśnie z wczorajszym rywalem Bochum. W meczu Bayernu Monachium zgodnie z zapowiedziami trenera zabrakło Harry'ego Kane'a, ale nawet nieobecność kapitana reprezentacji Anglii nie przeszkodziła im wygranej. Pokonali 2-0 Wolfsburg po trafieniach Goretzki oraz chorwackiego talentu Zvonarka. Przed rozpoczęciem tego spotkania pożegnano także Bouna Sarra, który to do ekipy z Monachium dołączył jeszcze w 2020 roku za niespełna 10 milionów euro. Jego transfer to jednak pomyłka, praktycznie nic nie grał. Przez 4 lata pojawił się na boisku w zaledwie 33 oficjalnych meczach. Wodospad z dachu Old Trafford idealnie oddaje, w jakim stanie gospodarczym, infrastrukturalnym, ale również tym piłkarskim jest Manchester United. Wczoraj w meczu z Arsenalem już pod sam koniec meczu nad Manchesterem pojawiły się gęste chmury, a z nich ulewa. Wody było tak dużo, że dach stadionu nie nadążał z jej odprowadzaniem, która to zaczęła w postaci wodospadu trafiać na krzesełka kibiców. Żenujące jest to, że jeden z najbogatszych klubów na świecie nie potrafi poradzić sobie z tak błahą usterką. Co więcej, to nie pierwsza taka sytuacja, gdyż w 2019 roku pojawił się przeciek w tym samym miejscu. Minęło 5 lat i jak widać nic nie zostało zrobione. Przechodząc do samego meczu z kanonierami, to oni wygrali go po trafieniu Trossarda i dalej liczą się w walce o Mistrzostwo Anglii. Zawodnikiem tego meczu został wybrany Saliba, który w tym sezonie odebrał nagrodę MVP także w meczu z Liverpoolem oraz Manchesterem City. Kanonierzy mają jedno oczko przewagi nad obywatelami, ale zarazem o jeden mecz rozegrany więcej. Z kolei Czerwone Diabły zajmują dopiero 8. pozycję. Mają ujemny bilans bramkowy i naprawdę nikłe szanse na europejskie puchary w kolejnym sezonie. AS Roma w kolejnym sezonie może znaleźć się poza rozgrywkami Champions League i to nawet pomimo tego, że aż 5 włoskich klubów awansuje do tych elitarnych rozgrywek. Porażka 2-1 z Atalantą sprawiła, że to właśnie klub z Bergamo ma wszystko we własnych rękach i wielką szansę na występy w Champions League. Wczoraj już w 18 minucie De Ketelaere dał prowadzenie, a po 2 minutach dołożył kolejne trafienie. W 27 minucie rywalizacji defensywa Juventusu, jak i Wojciech Szczęsny w bramce dali się zaskoczyć ostatniej w tabeli Salernitanie, która to jest pewna spadku do Serie B. Co więcej, pomimo masy czasu na odrobienie strat i zdobycia kompletu punktów, starej damie ta sztuka udała się tylko raz i to dopiero w 91 minucie, kiedy to doprowadzili do wyrównania. Remis praktycznie nic nie zmienił. Juventus i tak jest pewny gry w Champions League, a Salernitana pewna, ale degradacji. Gola w meczu z Torino zdobył Karol Świderski. Było to jego drugie trafienie w tym sezonie, a zarazem otwierające wynik wczorajszej rywalizacji. Niestety było to za mało i bramka Świderskiego nie dała nawet Weronie jednego punktu. Ostatecznie przegrali z Torino przed własną publicznością 2-1. Kibice Paris Saint-Germain mają już dość Kyliana Mbappé, co udowodnili przed wczorajszym meczem na Parc des Princes. Gdy to na telebimach pojawił się Francuz, a speaker wyczytał jego nazwisko, kibice gwizdali i buczeli. Co oczywiście odnosi się do tego, że Kylian Mbappé po zakończeniu tego sezonu opuszcza Paryż. Luis Enrique dał mu jednak szansę, aby pożegnać się z domowym obiektem, gdyż wczorajszy mecz był jego ostatnim spotkaniem w koszulce Paris Saint-Germain na tym stadionie. Jednak nie wszyscy kibice mają mu złe za to, że odchodzi, gdyż ultrasi przygotowali specjalną oprawę, dziękując Kylianowi za te kilka lat reprezentowania ich klubu. Napastnik miał idealną okazję, aby godnie pożegnać się z kibicami i w 8 minucie wczorajszego meczu po asyście własnego bramkarza dał prowadzenie. Paris Saint-Germain jednak ostatecznie i tak przegrało z Toulousą 3-1. Tak piłkarze Lecha Poznań przywitali własnych piłkarzy przed rozpoczęciem hitowego meczu z Legią Warszawa. Po jego zakończeniu nic się nie zmieniło, no a jeśli już, to wstyd był jeszcze większy. Przed własną publicznością przegrali z odwiecznym rywalem 2-1. Spotkanie prowadzone przez Szymona Marciniaka obfitowało w dwie bramki samobójcze piłkarzy Lecha. No jedna może się zdarzyć, ale w 30 minut dwa razy trafić do własnej bramki to trzeba mieć naprawdę talent. W drugiej połowie na boisku pojawiły się także race wrzucane przez kibiców Lecha. I co więcej, działo się to w momencie, gdy ich piłkarze wyprowadzali kontrę. Szymon Marciniak w tej sytuacji był zmuszony przerwać grę.
Inter Miami pomimo utraty dwóch bramek w meczu z Montrealem podniósł się i wygrał 3-2. Jedno trafienie było autorstwa Luisa Suareza. Kontrowersje pojawiły się przy rzucie wolnym, gdy to Leo Messi został sfaulowany, ale nie mógł wykonać tego stałego fragmentu gry. Nie mógł tego zrobić nie z powodu urazu czy kontuzji, lecz z powodu nowego przepisu, który mówi o tym, że jeżeli zawodnik leży na murawie przez dłużej niż 15 sekund i potrzebuje pomocy medycznej, to arbiter może go odesłać na 2 minuty poza boisko, a w tym momencie gra jest kontynuowana. Właśnie to zdenerwowało Messiego, który nie wykonał wolnego i czekając na powrót na boisko, krytykował nowe przepisy wprowadzone przez MLS. Chyba tylko cud może sprawić, że Stomil Olsztyn utrzyma się w lidze. Wczoraj ekipa ze stolicy Warmii i Mazur przegrała przed własną publicznością 1-0 z Olimpią Grudziądz. Co więcej, po trafieniu w 96 minucie spotkania. Sytuacja w Olsztynie jest bardzo kiepska, aby nie powiedzieć tragiczna, ale oficjalnie jeszcze nie spadli. Dalej mają matematyczne szanse na utrzymanie. Do końca tego sezonu pozostały im jeszcze do rozegrania dwa spotkania, które po prostu muszą wygrać, a dodatkowo liczyć na to, że Skra Częstochowa oraz druga drużyna Lecha Poznań przegra swoje mecze. W tym sezonie Stomil Olsztyn przegrał już 17 razy, a w poprzednim sezonie zaledwie 5 i do tego bił się w barażach o awans do pierwszej ligi. Nie pomaga na pewno także fakt, że drużyna z Olsztyna w tym sezonie była prowadzona przez 4 trenerów. Według doniesień katalońskiego dziennika Sport przyszłość Roberta Lewandowskiego w FC Barcelonie nie jest pewna. Wkrótce mają się rozpocząć rozmowy dotyczące dalszych losów polskiego napastnika. FC Barcelona w tym momencie stoi przed takimi kluczowymi decyzjami dotyczącymi kształtu kadry na nadchodzący sezon i jednym z najważniejszych pytań jest właśnie osoba Roberta Lewandowskiego. Polak ma umowę do 2026 roku, jednak z każdym kolejnym sezonem jego znaczenie w sile ofensywnej Blaugrany będzie po prostu maleć. W najbliższych dniach ma także dojść do spotkania agenta Roberta Lewandowskiego z przedstawicielami FC Barcelony. A wy chcielibyście, aby Polak pozostał w Katalonii, no czy jednak zmienił klubowe barwy? Dajcie znać na dole w komentarzu. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W Premier League o godzinie 21 Aston Villa podejmie Liverpool. W La Lidze FC Barcelona zagra z Realem Sociedad. We Włoszech Lecce Udinese oraz Fiorentina kontra Monza. Natomiast w naszej polskiej ekstraklasie Radomiak Radom zagra z Ruchem Chorzów. Na dziś to koniec. Dziękuję Wam, że oglądaliście do samego końca. Zachęcam Was do obejrzenia tego poprzedniego filmu, a tam mówimy o odejściu Luki Modricza z Realu Madryt. Wpadajcie do mnie na Instagrama, ale także na Twittera. Życzę Wam jeszcze raz udanego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!